Cześć, tu Kasia z north.pl. Piotrek pokaże, jak wymienić samodzielnie drzwi zamrażarki w lodówce Liebherr. Jeżeli będziesz wymieniał tylko drzwi zamrażarki, to wykonaj te same czynności, jednak po tej samej stronie lodówki. Jeżeli będziesz tak jak my zmieniał stronę otwierania drzwi w lodówce, zrobiliśmy osobny filmik specjalnie dla Ciebie, który znajdziesz link tutaj i w opisie tego filmu. Zachowaj bezpieczeństwo i przed każdą wymianą bądź naprawą odłącz urządzenia od wszelkich źródeł zasilania. Piotrek podważa płaskim śrubokrętem bolec zawiasu, całkowicie wyciąga go, aby odchylić swobodnie zawias dolny siłownikiem. Następnie wyciąga bolec przy środkowym zawiasie oraz podkładkę. Bez problemu teraz można wyjąć dolne drzwi lodówki. Pamiętaj o tabliczce znamionowej swojego urządzenia, o której mówiłam w innym filmie. Link znajdziesz w opisie. Z górnej części drzwi zamrażarki należy zdjąć zaślepkę, aby przełożyć na drugą stronę. Drzwi zamrażarki osadza na bolec. Nakłada podkładkę na otwór i osadza bolec od zawiasu środkowego. Nasuwa dolny zawias siłownikiem na mocowanie zawiasu i osadza tuleję, dociskając ją. Zamyka drzwi zamrażarki. Drzwi do lodówek i ich elementy znajdziesz na north.pl. Jeżeli chciałbyś zobaczyć jakiś inny filmik instruktażowy dotyczący wymiany części w lodówce, daj znać w komentarzu, może uda nam się Ci jakoś pomóc. Pamiętaj również, że wszelkie naprawy najbezpieczniej zlecić fachowcom. Znajdź serwis w swojej okolicy.